Jerzyki to bardzo pożyteczny gatunek ptaków zamieszkujący głównie obszary zurbanizowane. O roli i znaczeniu tego gatunku dla środowiska mogli przekonać się uczestnicy warsztatów, które odbywają się w Domu Kultury Białogon w ramach akcji Lato w mieście dwa tysiące dziewiętnaście. To zarazem część dużej akcji zainicjowanej przez magistrat, Wydział Gospodarki Komunalnej i Środowiska.
Postanowiliśmy wspomóc rozwój jerzyków na terenie gminy. Przy współpracy z Towarzystwem Badań i Ochrony Przyrody wyznaczymy miejsca, gdzie te budki zostaną zawieszone. Pierwsze sześć zawiśnie na budynku Domu Kultury Białogon i Urzędu Miasta Kielce.
Miasto dla realizacji tego proekologicznego projektu zakupiło kilkadziesiąt budek lęgowych.
W związku z plagą komarów miasto podjęło decyzję, że zakupimy pięćdziesiąt budek dla ptaszków jerzyków. Akcja cieszy się bardzo dużą popularnością. Zakup tych domków dla jerzyków kosztował miasto około tysiąc osiemset złotych.
Jerzyki to ciekawy gatunek małych ptaków, o czym młodych uczestników warsztatów przekonywała Joanna Przybylska z Towarzystwa Badań i Ochrony Przyrody.
Pierwsza taka charakterystyczna rzecz jest taka, że jest bardzo mocno związany z człowiekiem. W tej chwili większość, znakomita większość jerzyków gnieździ się właśnie w budynkach stworzonych przez człowieka. Dawniej więcej gniazdowało w starych, dziuplastych drzewach, na półkach, szczelinach skalnych. Natomiast w tej chwili prawie cała nasza polska populacja jerzyka występuje właśnie w budynkach. To jest jedna rzecz. Druga jest taka, że jest znakomitym lotnikiem, śpi w powietrzu, pije wodę w powietrzu, poluje na drobne owady i dlatego jest też bardzo ważnym gatunkiem w mieście, który pomaga nam zwalczać niechciane owady.
W trakcie warsztatów młodzi kielczanie wraz z prezydentem Bogdanem Wentą, jego zastępcą i radnymi wspólnie ozdabiali budki lęgowe przeznaczone dla jerzyków.
Walka naturalna z komarami poprzez ptaki, jakimi są jerzyki. I oczywiście dzisiaj także wkład dzieci, a, aby te budki, te domki nabrały troszeczkę też kolorów. Sądzę, że jest to bardzo fajna akcja, wpisana także w letnie kolonie, czyli to, co mamy tu na miejscu i dzieci spędzają swój czas, uczą się też ekologii, uczą się także, tu mówimy też o ptakach, o tym, jak możemy w naturalny sposób pomagać w kontroli i zabezpieczeniu nas przed tymi nieprzyjemnymi ukłuciami, jakim jest ukłucie komara. Także sądzę, że bardzo dobra akcja. Rezonans i zapytania już o te domki, o te budki jest, więc jeżeli ten element okaże się bardzo dobrym, jakby pozytywnym krokiem, to musimy myśleć o następnych.
Tym projektem władze miasta będą chciały zainteresować też zarządy wszystkich kieleckich spółdzielni mieszkaniowych. W porozumieniu z Towarzystwem Badań i Ochrony Przyrody to właśnie na osiedlach wskazane zostaną kolejne lokalizacje dla wspomnianych budek.